Cześć, witajcie w nowym filmie. Google Maps to internetowy serwis z mapami firmy Google'a, dzięki któremu możesz zwiedzić cały świat, siedząc wygodnie we własnym domu. Ale podczas rozglądania się po okolicy może być też dość przerażająco. W rzeczywistości niektórzy ludzie znaleźli przerażające i nieoczekiwane rzeczy. Dzisiaj pokażemy piętnaście najstraszniejszych rzeczy znalezionych na mapach Google'a. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer piętnaście. Czasami, jeśli spojrzysz na Google Maps, możesz zobaczyć ludzi spacerujących ze swoimi psami lub dzieci bawiące się na ulicy. Ale ta osoba znalazła bliźnięta spacerujące wzdłuż brzegu rzeki, wyglądające dość złowrogo. Jeśli przyjrzysz się im bliżej, zobaczysz, że są przerażająco identyczne. Oczywiście ma to sens w przypadku bliźniąt, ale te bliźniaki noszą nawet ten sam strój, mają takie same włosy i chodzą idealnie synchronizowane. Ale najbardziej przerażające jest to, że oboje patrzą w kamerę, jakby patrzyli w twoją duszę. Numer czternaście. W tym kolejnym przypadku mapy Google'a zostały wykorzystane do odnalezienia dawno zaginionego skarbu. W dwa tysiące trzecim roku S S Yasim, boliwijski prom towarowy, zatonął w bardzo tajemniczy sposób na rafie Wingate u wybrzeży Sudanu. Przez wiele lat był całkowicie zaginiony, aż nagle znów się tam znalazł. W rzeczywistości na mapach Google'a można go było zobaczyć jako ogromny biały statek leżący na boku, wciąż w tej samej pozycji, w której zatonął. Numer trzynaście. W dwa tysiące siódmym roku ludzie byli w słusznym szoku, gdy aplikacja Google Maps odkryła coś w Sadr City, na przedmieściach Bagdadu w Iraku. W rzeczywistości było to całe jezioro o czerwonym kolorze. Wyglądało to przerażająco, ponieważ wydawało się, że jezioro jest wypełnione krwią. Inni ludzie mówili, że mogą to być ścieki lub inne zanieczyszczone wody. Miejscowi powiedzieli jednak, że pobliskie irackie rzeźnie często zrzucały krew ze swoimi ściekami do jeziora. Aż strach znaleźć coś takiego na mapach Google'a. Nie sądzisz? Numer dwanaście. Szczerze mówiąc, nikt nie wiedział, na co patrzy, gdy znalazł to przerażające zdjęcie na mapach Google'a. Na pierwszy rzut oka te postacie wyglądają na ludzkie. Z pewnością tak mogło być, przynajmniej gdyby były normalnej wielkości. Jednak te humanoidalne postacie wydają się być znacznie większe niż wcześniej sądzono. Od tego czasu zaczęły powstawać teorie na temat tego, czym naprawdę mogą być te figury. Jedna z teorii mówi o pracach rolniczych, podczas gdy inni twierdzą, że mogą to być anioły, a może nawet kosmici. Numer jedenaście. Chłopiec o nazwisku Jason Klein podzielił się zdumiewającym znaleziskiem, które odkrył na mapach Google'a po zbadaniu pustyni w Nevadzie. Zamiast zwykłego piasku, w opuszczonym pustynnym miasteczku Royalite znalazł coś, co mogłoby pochodzić prosto z horroru. Mianowicie znalazł grupę postaci ubranych na biało z kapturami, które opisał tak, jakby były w trakcie dziwnej ceremonii. Niektórzy uważają jednak, że są to posągi. Co o tym sądzisz? Daj mi znać w komentarzach. Numer dziesięć.
Czy kiedykolwiek śnił ci się koszmar o Pennywise, przerażającym klaunie z horroru To? Jeśli tak, to proszę odwróć teraz wzrok, bo najwyraźniej Pennywise istnieje także w prawdziwym życiu. Ktoś znalazł na mapach Google'a klauna, który ukrywał się w kanale ściekowym. Pytanie oczywiście brzmi. Pytanie oczywiście brzmi, czy to może być prawda? Czy może ktoś dodał klauna za pomocą Photoshopa? Miejmy nadzieję, że to drugie jest prawdą. Numer dziewięć. Pewnego dnia, gdy ktoś zwiedzał amerykańskie miasto Memphis na mapach Google'a, znalazł na budynku niesamowitą wiadomość. Jak widać, tekst brzmiał: wpadnij do centrum i się baw. Nie wiadomo jednak, kto przyjął to zaproszenie. Na szczęście zagadka została dość szybko rozwiązana. Wiadomość została napisana na budynku Peabody Place Center, centrum handlowego, które zostało otwarte w dwa tysiące pierwszym roku. Prawdopodobnie więc wiadomość była tylko chwytem reklamowym. Numer osiem. Kiedy kolejna osoba rozglądała się na mapach Google'a w holenderskim mieście Almere, znalazła coś makabrycznego. Jak widać, wygląda na to, że popełniono tu zbrodnię, a osoba ta pozostawiła po sobie ślady. Ale na szczęście szybko okazało się, że ten ślad to tylko woda z psa, a ta ciemna część na doku to dwie osoby i pies. W tamtym czasie zdjęcie obiegło cały świat, ale na szczęście była to tylko iluzja. Numer siedem. Wyobraź sobie, że jedziesz drogą, a ponad chmurami widzisz coś, co sprawia, że zaczynasz hamować. Bystre oczy użytkownika Google Maps rzeczywiście znalazły coś, co wyglądało jak dwie postacie. Ludzie szybko zauważyli, że te dwie postacie wyglądały jak Matka Boska i Jezus. Ich kontury według nich unosiły się nad ruchliwą drogą w Szwajcarii. Maryja wydaje się być ubrana w biało-różową szatę z pochyloną głową. Niektórzy przypisują to zjawisko aniołowi, inni uważają, że był to błąd w oprogramowaniu. Co o tym sądzisz? Numer sześć. W odległym zakątku Kazachstanu bez wyraźnego powodu wyryto na powierzchni ziemi pięcioramienną gwiazdę zwaną pentagramem. Przez długi czas pentagramy takie jak te były kojarzone ze złem i szatanem. W środku pentagramu znajdują się napisy Adam i Lucyfer. Bardzo dziwne, bo do tego odległego miejsca nie przyjeżdżają żadni ludzie. Najbliższy zaludniony obszar, miasto Lisakowsk, znajduje się dwadzieścia kilometrów dalej. Jednak okolica ta słynie z niezbadanych ruin archeologicznych z epoki brązu. Więc kto wie, może pentagram jest czymś z przeszłości. Numer pięć. Zgodnie z poniższą historią, za kilkoma domami mieszkalnymi z ziemi miał wyrastać przerażający olbrzym. Ale na szczęście tak nie jest. To tylko dzieło sztuki stworzone przez Jamesa Boyla, znanego gangstera z lat siedemdziesiątych. Porzucił on przestępczość i postanowił zająć się sztuką. Nazwał giganta The Gentle Giant That Shares and Cares, łagodny olbrzym, który się dzieli i troszczy. Gigant ten powstał na podstawie książki Jonathana Swifta z tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku zatytułowanej Podróże Gullivera. Numer cztery.
Jeśli spacerujesz po wiejskich terenach Australii Zachodniej, między Parkiem Narodowym Badgingarra a rezerwatem przyrody Wogonderach, możesz natknąć się na ten dziwny trójkąt na pustyni. Ze swoimi wyraźnymi, jasnymi światłami i kształtem, trójkąt bardzo szybko zyskał status obserwacji U F O. Niektórzy uważają, że U F O rzeczywiście tu wylądowało. Od tamtej pory trójkąt w tajemniczy sposób zniknął z pola widzenia lub został usunięty z mapy. Dziś miejsce to określa się mianem ukrytego trójkąta. Numer trzy. Gołębie zazwyczaj można spotkać na dużych placach w miastach. Ale to, co kolejna osoba znalazła na mapach Google'a, to nie były gołębie, ale ludzie gołębie. Tak, dobrze słyszeliście. Ludzie gołębie. Pewnego dnia mieszkańcy Japonii otworzyli aplikację mapy Google'a i zobaczyli dwa rzędy ludzi w maskach gołębi. Najbardziej przerażające jest to, że gołębie patrzyły prosto w kamerę. Obecność gołębi została później uznana za żart grupy studentów z pobliskiej szkoły artystycznej. Numer dwa. Prawdopodobnie słyszeliście o portalu do piekła. Nie wiadomo, czy istnieją one naprawdę, ale niektórzy ludzie znaleźli je na Google Maps w New Baltimore w stanie Nowy Jork. Na zdjęciu widać zdeformowany dom o, delikatnie mówiąc, złowrogim wyglądzie. Nie wiemy, czy ten dom jest nawiedzony, czy to tylko błąd w aplikacji. Ale jeśli tak naprawdę wygląda portal do piekła, to jest to dość przerażające. Numer jeden. Niektórych zabytków i miejsc na świecie nie można zobaczyć, jeśli nie spojrzy się z wysoka. The Badlands Guardian, znany również jako Głowa Indianina, należy do tej kategorii. Ta niesamowita formacja skalna znajduje się w pobliżu Medicine Hat w prowincji Alberta w Kanadzie. I wierzcie lub nie, ale wygląda ona zupełnie naturalnie lub jest bardzo dziwnym cudem geologicznym, który powstał w wyniku erozji. A może nie. Niektórzy sugerują, że został on kiedyś wyrzeźbiony w ziemi przez starożytną cywilizację. Ale jeśli to prawda, to dość dziwne jest to, że postać wydaje się mieć na sobie słuchawki, ponieważ oczywiście nie istniały one w tamtych czasach. Czy kiedykolwiek sami rozglądaliście się na mapach Google'a i coś znaleźliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.